Trzeba uważać, bo to zapomniałem, że szefu plandekę zgubił na kosiarce. Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich. Sianokiszonka dwa tysiące dwadzieścia cztery. Zaś muszę jakoś tak stawać, żeby cokolwiek było słychać w tym mikrofonie.
Miałem pomysł, żeby nagrywać sprzed komputera komentarz, ale może jakoś uda się to ogarnąć na polu na bieżąco. Jeśli chodzi o trawę, w dalszym ciągu A G osiem, która nie jest już w sprzedaży, jak zauważyłem w internecie. Nie pamiętam też dokładnego składu tej trawy, także no wam tutaj w tym temacie nie pomogę. Nie przesiewaliśmy tego, nic nie robiliśmy od zeszłego roku, nawożenie było jedynie, ale wieje. No i co? Trawa jest zdecydowanie słabsza niż była rok temu. Było po prostu mniej wody. Zima była naprawdę bardzo mokra, wszystko się dosyć fajnie zapowiadało. Natomiast teraz wiosna, jak zwykle, jak ostatnimi laty, no chociaż w zeszłym roku była troszeczkę anomalia, bo tą późniejszą wiosną faktycznie tego deszczu troszeczkę było, trochę nas to podratowało. Natomiast w tym roku tyle tych opadów nie było u nas w tym rejonie, wtedy kiedy właśnie tej trawie ta woda była potrzebna, przez co, przez co ta, ta trawa jest nieco słabsza. Zestaw oczywiście jak co roku, jedyną, jedyną zmianą będzie prasa, bo tutaj nie mogliśmy znaleźć nikogo, kto by chciał przyjechać do nas na usługę. Ja wiem, jakie wnioski się nasuwają, niestety nie stać mnie teraz, żeby ten problem rozwiązać samemu. Także gdzieś tam znaleźliśmy Sipmę, niestety. Zobaczymy, co z tych sipmowskich balotów wyjdzie. To jest marka polska, która zarówno ma swoich wiernych zwolenników, którzy dadzą się pokroić za tą markę, jak i jest powszechnie szkalowana w internecie. Tutaj już oczywiście żarty z mojej strony, no ale zobaczymy, jak te balociki wyjdą. Obawiam się, że może być to troszeczkę kapciowate. No ale co? Jakoś to zwinąć trzeba, w pryzmy zwijać na razie nie będę, nie? W pryzmy zwijać, w pryzmy robić. Powierzchnia trawy to dwa hektary, zostawiamy sobie około trzydziestu arów, pewnie gdzieś na siano. Siano będziemy robić w kostki, natomiast reszta trawy idzie właśnie w baloty. No i hektar lucerny też będziemy oczywiście robić z tego siano kiszonkę.
A z ubiegłego roku mamy jeszcze zapas około trzydziestu balotów. Także spokojnie starczyło. Obstawiam, że tutaj mamy trzy hektary powiedzmy tej łąki. No to jakby z powierzchni tych trzech hektarów sześćdziesiąt balotów teraz zebrać. Myślę, że będzie jeszcze drugi i trzeci pokos i łącznie z drugiego i trzeciego pokosu kolejnych sześćdziesiąt balotów, czyli sto dwadzieścia plus te trzydzieści zapasu, które teraz mamy. No to wyjdzie około stu pięćdziesięciu i myślę, że to będzie też z zapasem na kolejny rok, chociaż zobaczymy, jak ta prasa będzie prasować i ile tych balotów faktycznie wyjdzie, bo te, co mamy teraz, to są chyba sto sześćdziesiąt, o ile dobrze pamiętam. To było chyba klasem Rolantem zwijane, znajomy nam zwijał w tamtym roku. Niestety w tym roku już nie mógł, także działamy inaczej. Dobra, na wstępie tyle. Widzimy się w późniejszych etapach pracy przy zbiorze sianokiszonki. Także takie coś mamy w tym roku. Mam nadzieję, że mnie słychać, bo od dwóch, trzech dni w sumie odkąd skosiliśmy tą trawę, to strasznie wieje. Tutaj pierwsze baloty to takie kapcie mu powychodziły trochę. No ale jakoś kolejne zaczęły, zaczęły wyglądać coraz lepiej baliki. Gdybyśmy wiedzieli, że będzie tak wiało, no to o jeden dzień później kosilibyśmy tą trawę, bo to leżało cały czas na pokosie, a mimo wszystko i tak trochę nam to przesuszyło. Nie spodziewaliśmy się takiego wiatru od dwóch dni. No a zestaw taki, powiedziałbym, że dosyć ciekawy, bo to jest chyba jakiś, nie wiem, T siedem dwieście trzydzieści czy dwieście siedemdziesiąt, zaraz będzie przejeżdżał, to będzie widać, z taką Sipmą po prostu. No i padać zaczęło, kropić nam teraz. No a tato caputkiem na bieżąco jeździ i ustawia po trzy, bo później będziemy to na przyczepkę sobie ładować i zwozić pomału do, do późniejszego owijania. T siedem dwieście siedemdziesiąt i Sipma P S dwanaście dwadzieścia jeden.
Dobra, nie będę latał, nie będę go stresował z kamerką. E, taki zestaw zwija u nas w tym roku. E, film może nie będzie jakiś rewelacyjny z tegorocznego zbioru, bo taki trochę chaotyczny. Pogoda też nie dopisuje, żeby jakieś ładne ujęcia nagrywać z rana czy coś, bo, no bo wieje po prostu. I kolejny balocik. Zobaczymy, ile tych balotów wyjdzie. Później podepnę Johnny'ego do przyczepy, będziemy właśnie to zwozić, tylko idę teraz obrządzać pomału. No a tutaj siano. Siano będziemy w kostkę zbierać. Dobra, także do później. No i właśnie zwozimy sobie kuleczki później do owijania. Dzisiaj już się raczej nie wyrobimy z owijaniem, więc no przez noc będą leżeć, nic im się nie stanie. Wiadomo, że to tam niby do sześciu godzin czy do ośmiu, z tego co podręczniki mówią. No ale nie jest gorąco i, i, i było już u nas tak robione ze dwa, trzy razy, że, że faktycznie te kulki chwilę leżały i, i nic nie było. To nie będą dwa dni, tylko jedna noc, a jutro od rana działamy z owijaniem. Teraz właśnie ładujemy lucernę, takie dosyć foremne te balociki później mu już wychodziły. Pierwszych kilka było takich kapciaków rozlazłych. U nas zaczynał sezon, można powiedzieć, więc <laughs> ustawiał prasę na naszym polu. No te jak na Sipmę. Też nie jestem wielkim znawcą, bo swojej prasy nie mam, nie miałem, nie wiem kiedy będę miał. Tutaj już pomijmy może ten temat. Jakby mnie było stać, to bym sobie kupił i nie jeździł, nie szukał, nie prosił się. Tylko robilibyśmy swoim sprzętem. No jest jak jest. Nie wiem, czy cokolwiek widzicie, bo ja to widzę, ale kamerka może z inną perspektywę zbierać. I, i po prostu wam marudzę, a wy oglądacie sufit od Johnny'ego. I tak, wyszło nam po Sipmie sześćdziesiąt trzy baloty. Kolega, który robił nam do tej pory sianokiszonkę tym klasem, nie wiem jak on tam się nazywał, Roland czy jakoś tak, no to pewnie to on chyba robił sto pięćdziesiąt albo i sto sześćdziesiąt nawet, to po jego prasie pewnie nie byłoby sześćdziesiąt trzy, a jakieś pięćdziesiąt trzy, natomiast gdyby robili nam znajomi, którzy prasowali u nas słomę w zeszłym roku, tą nową prasą John Deere'a, no to nie byłoby sześćdziesiąt trzy, tylko powiedzmy kurczę z czterdzieści pięć, bo takie dosyć, dosyć te baloty byłyby pewnie zbite.
Eee, no ale lepszy ryc niż nic, jak to się mówi. Jest bardzo sucho teraz. Tutaj jesteśmy na takiej górce. Nie wiem, czy to na kamerce będzie widać. Mamy tutaj już pszenicę suchą. Wysuszyło. Tak samo w miejscu, w którym stoimy, lucerka też była suchutka już. Strasznie już zaczyna nas tutaj suszyć w okolicy. Placki wypadają w polach, w zbożach. I jeśli trend się utrzyma i prognozy się sprawdzą, bo tam zapowiadają, że ma być upalne lato, no to, no to drugi, trzeci pokos nie będzie zbyt obfity, coś tam może się skosi, ale ile to nie wiem. Gdyby udało się zebrać jeszcze z trzydzieści balotów w tym roku, no to bylibyśmy, podejrzewam, że tak na, na styk. No i tak to wygląda w tym roku, taka zwykła relacja, można powiedzieć. Przeciętny vlog, aniżeli jakiś taki lepszy filmik, jak to bywało do tej pory, że akcja kiszonka to było jakoś tam ciutkę lepiej może nagrywane. No w tym roku wyszło jak wyszło, pogoda nie dopisała. I działamy. Będziemy owijać, to się jeszcze odezwę. A na dzisiaj kończę, musimy to zwieść. Także do później. Dobra, bierzemy folię. siedemset pięćdziesiąt, taka ło. Tam już mamy czterdzieści balotów ponad owiniętych. W sensie balotów, kapci. Miałem wcale nie nagrywać, bo trochę wstyd takie kapcie nagrywać, no ale dobra. Chociaż ze dwa owiniemy na wizji. Ale flak. Chyba tak.
No i witam. Kolejna wstawka w tym filmie. E, tak, siano mamy, nie wiem, czy kamera będzie to, co pokaże. E, no ale tutaj parę snopków, e, czy też ciuków, zależy kto gdzie mieszka, tak nazywa. E, no to mamy zwiezione trzydzieści sześć chyba takich snopeczków nam tutaj wyszło. E, cieńsze, lżejsze, różnorakie powychodziły. Wagowo tak między sześć a piętnaście kilo bym powiedział, że mają. E, także e, na nasze cielaki powinno e, styknąć. To idziemy dalej. O cielakach to będzie w osobnym filmie. Już tutaj tę siano kiszonkę zakończmy. No i w tym roku taki niezbyt fajny mi ten film wyszedł z siano kiszonki, bo zazwyczaj chciałem to tak, chciałem, zazwyczaj to tak przedstawiałem od A do Z mniej więcej jak to wygląda. Tutaj takie bardziej rwane, nie wszystko udało się tak fajnie nagrać i pewnie zmontować też się nie uda. No, mamy tutaj nasze pseudobaloty, kapciuchy. Ech, jak owijaliśmy to, no to nawet pan Krzysiek, który nam tutaj pomaga co roku przy sianokiszonce, <laughs> zaczął się śmiać, żeby tego nie nagrywać, bo się będą z nas ludzie śmiać ca- na całą Polskę. Także no po tej Sipmie to takie dwa na dziesięć, mocno dwa na dziesięć bym powiedział. Nie wiem, czy tam gościu nie potrafił jej dobrze ustawić, czy co, czy jak. Jak powychodziły z prasy, to nawet jeszcze tak w miarę wyglądały, jak leżały na polu, ale jak już zaczął je turem łapać i na owijarkę wstawiać, to no to takie kapcie wyszły, że, że rany boskie. Ustawiliśmy to na trzy do góry. Widzę, że tutaj w okolicy chłopaki też ustawiają na trzy do góry. Niby powinno się ustawiać na dwa. No ale zobaczymy, co wyjdzie. To pewnie te kapcie i tak posiadają, i tak posiadają. No i co, tak jak chyba mówiłem, jak woziliśmy Johnem i Capkiem, zwoziliśmy te baloty, no to wyszło sześćdziesiąt trzy, o ile dobrze pamiętam. Z czego po zwykłej, normalnej prasie pewnie wyszłoby ich z dwadzieścia sztuk mniej, takich dobrze zbitych. To są sto dwadzieścia, ale zależy jak patrzeć, bo niektóre to są takie ogryzki kanciaste, że to z jednej strony ma, jest wąski na kurde pół metra, ale szeroki na półtora, na przykład ten tutaj z brzegu. No co to jest za balot, co to jest?
To z nimi to był taki problem, że było winąć, że masakra. Niektóre jeszcze jako tako, szczególnie te po lucerce. E, I z tych sześćdziesięciu trzech chyba dziewiętnaście albo osiemnaście wyszło nam e, lucerny. No i reszta to, to ta sianokiszonka z trawy. I właśnie te niecałe czterdzieści snopków siana tutaj z takiego, z takiej małej powierzchni, nie wiem, czy dwadzieścia arów tam było. I jest, coś tam paszy będzie. Myślę, że to się zakisi. Myślę, że byki nie będą narzekać. Tutaj mamy jeszcze trzydzieści balotów z ubiegłych sianokosów. Tam sobie chyba deszczyk pada, jak tak patrzę na tą chmurkę, mogłoby w końcu coś do nas już e, naciągnąć, bo, bo porządnego deszczu nie było naprawdę bardzo długo. E, jest mega sucho, zboża usychają, na takich właśnie bardziej piaszczystych miejscach mamy takie pola, gdzieś jakieś górki, nie górki, no to tam już jest sucho, e, tam już jest lipa, e, zboże popalone przez, przez suszę, trawa też tak, no niby ta e, darń się zazieleniła z powrotem, no ale to nie jest to, co by było, jakby popadało. Nawozu na razie nie sypaliśmy, no bo nie wiem, czy jest sens, jak jest takie sucho, to by po prostu leżało i tyle odparowałoby z pewnością. A jak już pada, to dosłownie pół milimetra spadnie. E, tak jak właśnie zwoziliśmy tą sianokiszonkę, to tak pokropiło i się okazało, że ani to pożytek na, na uprawy, a jedynie co to tylko zmoczyło nam siano, także przedłużył się czas suszenia. Musieliśmy to trochę dłużej suszyć. I, i, i tyle, tyle by wyszło z tegorocznych sianokosów. Tutaj słomy to mamy jeszcze chyba sto osiemdziesiąt e, balotów, z tego co tato liczył. Także spokojnie nam starczy w tym roku. dwanaście hektarów będziemy mieli swojego do zwinięcia, no i być może parę hektarów jeszcze od sąsiada. Sąsiad co roku się odzywa, czy będziemy od niego brać słomę. Nie wiem, czy w tym roku będzie tak samo. No ale z takim zapasem myślę, że i tego naszego by w zupełności nam wystarczyło, żeby na przyszły rok było na, na styk. To takie właśnie zapasy. Mamy końcówkę maja i niebawem będziemy otwierać dopiero drugi kopiec z, z kukurydzą. No i kończymy pomału też wysłodki skarmiać. Także tej paszy też, też będzie, myślę, że nadto. No i co? Siano kiszonka, plon średni bym powiedział, no bo nie było tyle deszczu co w zeszłym roku, żeby tak fajnie to wszystko się udało pozbierać, żeby był jakiś właśnie taki większy plon. Nie było tragedii, bo według mnie nie, nie jest najgorzej, ale zdecydowanie, zdecydowanie mogło być w tym roku Lepiej, gdyby był deszcz oczywiście. I jak go nie było, tak go nie ma do tej pory. Wypadało się przez zimę, bo naprawdę początek wiosny, okres zimowy, to tej wilgoci, tej wody było naprawdę bardzo dużo, bym powiedział. Więcej chyba niż w ubiegłych latach przez zimę mieliśmy tych opadów i początkiem wiosny też tego, tego było sporo. Natomiast właśnie to jak mówię, druga połowa wiosny, kwiecień, maj, no to już te opady tak rewelacyjne nie były. Nasz sprzęcior do trawy, czyli używana kosiarka kupiona gdzieś tam kiedyś, straciła już plandekę, niestety. No i przewracarka też, lata osiemdziesiąte pewnie, albo i starsza. No ale jak na nasz areał w zupełności tutaj koło domu to wystarcza. No i jesteśmy w sumie z tego sprzętu zadowoleni. Jeszcze by się przydało zamiast tej gwiazdowej zgrabiarki kiedyś karuzelową zgrabiarę kupić i jak na nasze te trzy hektary zielonek, to sprzęt byłby w zupełności wystarczający. Ewentualnie kiedyś w przyszłości właśnie, jak już się naprawdę zacznie sypać, to, to wymieniać na, na coś nowszego. No i co, nie mam nic więcej chyba już do dodania. E, tak jak wspomniałem, no nie wyszedł mi taki filmik jak w zeszłym roku, ale mimo wszystko pokazałem mniej więcej, jak to na bieżąco u nas na naszym gospodarstwie wygląda. Dzięki i do następnego. Cześć!